Będzie w stanie zdobyć swoje pierwsze punkty. Jest bardzo szybko powalony tutaj, błyskawicznie zadziałał Tomasz Skuratko, numer siedemnaście po stronie Jokers. Mamy tutaj próbę punktowania i uwaga, ile to będzie punktów? Jeden punkt tutaj punktowany, e, dotknięty Jakub Danilczuk. I Antek Pietrzak punktuje dla, dla Pruszków Jokers. A w ofensywie Dawid Tomczuk, numer dziewiąty. Bardzo młody rekrut Lowlanders Białystok Kabaddi, ale pokazuje, że on nie boi się rywalizacji z weteranami, z doświadczonymi graczami, tacy jak Szymczyna czy Sawicki. Dynamicznie gra, jest próba powalenia i jest zatrzymany. Szybkie wejście w nogi. Numer siedemdziesiąt cztery Mateusz Kudan. Przepraszam bardzo, numer jedenaście. I ponownie w ataku Szymczyna próbuje zwiększyć już tą przewagę, jaką mają Jokers nad Lowlanders. dwanaście do trzech. No bardzo, bardzo jednostronne na razie jest to spotkanie, ale może Lowlanders w dalszych fazach meczu obudzą się z tego, co wydawało się być pięknym snem, a wychodzi, że jest to koszmar i śni im się on. Numer trzydzieści trzy Jakub Szymczyna. I ponownie wchodzi Kacper Kierus. Widzimy małe zmiany na boisku. Zawitał numer dziewięćdziesiąty ósmy Rafał Kądzior, również jego debiut w kabaddi. Nie tylko kabaddi plażowym, ogólnie w całym kabaddi. Kilka treningów z zapasem. Niedawno dołączył do drużyny. Teraz na swoje pierwsze kroki, a tymczasem Krzysztof Sawicki odmawia Kacprowi wejścia na ich pole. Powala go i punktują ponownie Jokers. No i chwilę temu zabłysnął w akcji defensywnej, teraz będzie próbował w ofensywie na rejdzie Krzysztof Sawicki, numer dziewięćdziesiąt trzy. Bardzo, bardzo skupiony na swoim celu. Jest szybkie przejście i tutaj punktowany będzie Kacper Kierus. Wielkie brawa, kolejny punkt na koncie Pruszków Jokers Krzysztof Sawicki, a tymczasem niedawno pojawił się na boisku i w swoim pierwszym rejdzie debiutuje Rafał Kądzior, numer dziewięćdziesiąt osiem. I jest tutaj błyskawicznie powalony numer siedemnaście Tomasz Skuratko. Powala Rafała Kądziora, ale nie zatrzymujemy się. Po stronie Jokers Pruszków wysłany Mateusz Kuban. Bardzo aerodynamiczna fryzura, na pewno mu to pomaga w szybkich akcjach w ataku.
I tymczasem wracamy na stronę Giants kontra Augustów. Proszę Państwa, jedenaście do dziewięciu, zaledwie dwa punkty przewagi. Tutaj bardzo spokojna, wyważona akcja. Piotr Pamulak, punkty dla Giants dwanaście do ośmiu. I tymczasem numer ósmy Paweł Frąckiewicz, najczęściej wykorzystywany jako raider po stronie Augustowa. Publiczność, pomóżcie dla Augustowa! I widzimy Sebastian Piwowarczyk numer cztery przechodzi do ofensywy, daje odsapnąć dla Piotra Pamuluka. Piwowarczyk jest. Ile to będzie punktów? Dwa zaliczone punktowani zawodnicy Augustów i dwa punkty na konto Warsaw Giants, czternaście do dziesięciu. No i ta różnica zaczyna się powoli rozszerzać. Z dwóch punktów przewagi zrobiły się cztery. No i teraz Augustów mają nad sobą presję, ale publiczność! Pomóżcie dla Augustowa, pomóżcie dla gospodarzy! Jeżeli uważacie, że to spotkanie zdominuje drużyna ze stolicy, zróbcie hałas dla Warsaw Giants! Tutaj wielkie wsparcie ze żeńskiej strony z publiczności. Tak krzyczeli Piotr Pamulak, Piotr Pamulak. Możemy się dogadać, przekażę numer telefonu. Piotr, szczęśliwy kawaler, gracz kabaddi. Co bardziej sobie ceni, kabaddi czy wolność? Zdecydowanie kabaddi, bo teraz będzie punktował. Ale szanowni państwo, w ofensywie Warsaw Giants, więc Augustów potrzebuje waszego wsparcia. Jeżeli uważacie, że Augustów przełamie tą magiczną barierę pięciu punktów straty do Warsaw Giants, to zróbcie hałas dla Augustowa! I proszę Państwa, doping nie był wystarczający, defensywa Giants zadziałała.
Czemu to nie dla mnie?
Pamulak, Piwowarczyk, Śmieciński i Szczęski. W takim składzie obecnie występują Warsaw Giants. Tutaj bardzo agresywna, nieudana próba obalenia i czy to będą dwa punkty? Mamy jeden punkt decyzją sędziego Lazurka, tak, tego Lazurka. Znamy również jego siostrę, siostrę Lazurek, znam również jego brata, również Lazurka. Jeszcze w zeszłym roku większość składu sędziowskiego była zdominowana przez ten zacny ród.
Ja bym się wystraszyła, jakby on na mnie tupnął i bym uciekła.
I tutaj widzimy ofensywa Augustów. Dadura z numerem piątym próbuje punktować. Czy zatrzyma go Szczęski? Udało mu się wyciągnąć dosłownie opuszkiem palców. Szanowni Państwo, o to właśnie chodzi w kabaddi. Nieważne, ile razy zostaniesz powalony, nieważne, ilu jest na tobie, zawsze będziesz w stanie iść do przodu i walczyć o każdy, ale to każdy punkt, bo każdy z nich jest na wagę złota. Ale tutaj Giants w bardziej komfortowej sytuacji, gdyż wynik na ten moment wynosi osiemnaście do trzynastu. Nadal pięć punktów przewagi. I mamy krótką przerwę. Przerwę. Wielkie brawa. Lowlanders Białystok Pruszków, Jokers dwadzieścia trzy do sześciu. No niestety bardzo ciężko będzie wrócić dla Lowlanders do tego spotkania, bo różnica punktów jest kolosalna i naprawdę pokusia się kompleksowa deklasacja po stronie Pruszków Jokers. Widać, że nowa drużyna, ale stara krew płynie w tych zawodnikach. Oni wiedzą, co robią, kontrolują to spotkanie i z tym nastawieniem przechodzą do drugiej jego części tuż po krótkiej przerwie.
Oj, oj, oj. Tak. No. Coś takiego. Na pewno jest młodszy. Ale na Adasie wszyscy kurde. Trudno, zdarza się. Dobrze. Nie wiem. czternaście, trzydzieści jeden, tak? czternaście.
Tylko trzeba spokojniej.
No to jest.
Spokojniej?
No nie, nie. On, ja nie muszę go dopchnąć. My nie musimy go dopchnąć. No to jeszcze spokojniej w obronie. Pięć punktów przez napalanie, Arek jeden, ale Arek nie, nie jest taki przegrany. Ale spoko, ja kurwa. Ty, bo to ciężko, bo stoisz kurwa przy nim, wiesz, stoisz przy nim, nie wiesz, czy on kurwa pójdzie w ciebie i chce go złapać.
Fajne. Ciekawe to oglądanie.
A i tak bym kurwa, do dziesięć sekund, nie podejrzewałem.
No. Nie, bo ja nie. Ja wolę podnosić ciężary, już mówiłam, to nie dla mnie.
To bym go wypierdolił, no.
Dobrze. Ale
Ale jest fajnie, bo
Gorzej chcą, okej.
Ale mocno
Okay. Ten Rafał?
No, no.
Nagrałam twoją
Na razie
Ale oni siebie atakują.
Tak,
Okej. Adasia cały czas. Powinien.
Nie możemy krzyczeć, jak ktoś atakuje. Więc nie wiem, czy to się liczy poza boiskiem. Że jak u nas atakuje ktoś, to nie możemy krzyczeć.
Ale kawka nie No. Tak.
dziesięć sekund!
Nie. Nie, nie. Aj, nie. Nie wiem, co chciałam zrobić, ale nie. Tak,
To jest każdy Polak Kiedy leci piłka nożna.
tak, tak. Tak.
dziesięć sekund!
Który?
Konrad. Arek, hej.